Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że będziemy rozmawiali po kwalifikacjach, no ale czasem w życiu i w sporcie tak jest. Chciałem o energię zapytać, o podejście, o nastawienie. Czy z tym dzisiaj wszystko było od samego początku dobrze? Bo wiadomo, że ze skokami masz pewien kłopot, ale, ale zastanawiam się, czy siedząc na belce wierzyłeś w to, że, że może to być trochę lepszy dzień?
E, no tak, z takim, z takim podejściem dzisiaj, dzisiaj przystąpiłem do, do, do skoków. E, co prawda nie do końca wierzyłem w pomysł, bo e, no tutaj nie czuję się pewnie w tym wszystkim. E, nie chcę mówić, że myśl szkoleniowa jest zła, że system jest zły, tylko po prostu no, czasami siadając na belce, no musisz wierzyć i nie tyle nawet wierzyć, co mieć taką wewnętrzną pewność, że wszystko po prostu działa e, i że to, co po prostu masz zrobić, to zadziała. No ja niestety nie mam jeszcze tej pewności. E, za dużo w ostatnim czasie było takich zmian u mnie z, z pozycją właśnie, raz z przodu, raz bardziej z tyłu, znowu z przodu i to jest takie, trochę się w tym wszystkim pogubiłem. Mm, no ale liczę na to, że e, te kilka dni, które będziemy mieć w Lillehammer, em, pozwolą mi po prostu wrócić do takiego dobrego, e, dobrego systemu, e, no a przede wszystkim zyskać taką pewność, że jak będę siedział na belce, to będę wiedział po prostu, że e, to, co mam zrobić, będzie działać.
Czy odczytuję te słowa dobrze? Ty potrzebujesz po prostu kilku dobrych takich samych skoków, żeby złapać automatyzmu?
A bardziej pewności niż auto-, automatyzmu. To co mówię, że na razie po prostu za dużo było zmian, e, za dużo było, em, właśnie takich, takiego kombinowania trochę, e, a, a nie było takiej stabilności, żebym po prostu skoczył pięć skoków z rzędu takich, e, w miarę podobnych.
No to trzymam kciuki za te treningi w Lillehammer, obyśmy tam widzieli się w lepszym nastroju w przyszłym tygodniu. Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki. No i przykro mi, no. Co zrobię?